Wstaję rano, <laughs> patrzę w lustro i to jest moja inspiracja. Taka, taka pierwsza i główna inspiracja. Ja mam siebie na co dzień. Obserwuję siebie przez cały dzień. I nagle przychodzi taki moment, że na przykład mam wyjątkową fryzurę, albo wyjątkowy wyraz oczu, albo emocje, które odbijają się na mojej twarzy i to jest pretekst, by to narysować. Nie, ja siebie tak nie znam do końca. Ja siebie za każdym razem poznaję. Ja bardzo często y, rysuję swoje emocje. Ja potrafię wyrzucić emocje, które tkwią bardzo głęboko, na zewnątrz. I to nie tylko swoje, ale każdej portretowanej osoby. To jest taki portret psychologiczny wręcz. A tak wracając do, do mnie, do, do autoportretów, to przede wszystkim emocje, a także zmiany zewnętrzne też. A jest jeszcze taka inna kwestia jak ym, techniczne podejście do, do obrazu albo też do mojej twarzy. Szukam cały czas czegoś nowego, jakiejś tam drogi, albo swojego stylu, albo czegoś charakterystycznego dla mnie. To jest taka, taka droga poszukiwania. Trafnie powiedziane, ja tak uważam. Ja bardzo często y, wydaje mi się, że ja nie pasuję do, do tego świata, że gdzieś mam inny, ja nie wiem, czy pomysł na życie, albo cenę tego życia, albo zapatrywanie na życie. Moje jest takie trochę inne. Może dlatego, że jestem artystą, inaczej widzę świat. Na pewno tak. Natomiast ja tak bardzo Prowokuję kobiety do podkreślania swojej kobiecości, tak na co dzień, ponieważ zauważam, że one troszeczkę zatracają się w tym takim szybkim życiu, że to życie powoduje, że zachowujemy się byle jak, ubieramy się byle jak i czujemy się byle jak. I ja tutaj protestuję tymi moimi obrazami, że wcale tak nie trzeba. I na co dzień też można być piękną kobietą. Kobieta z innej epoki. No tak, taka jestem. I mam taki swój własny sposób na życie. Chyba trawestuję troszeczkę tą taką inność i, i tą inną epokę na to moje współczesne życie. Piękna, bo to jest bardzo ważne w życiu. Przede wszystkim piękna. Harmonii, miłości. Ale piękno jest wspaniałe. Nawet, nawet jak, jak niektóre osoby mówią, że są nieciekawe albo mają brzydką twarz. Wcale nie, to nie jest tak. Zawsze można znaleźć taki element w nich osobowości, którą można wyrzucić na, na papier na zewnątrz przez portret, że stają się bardzo ciekawe.
W twojej twórczości są też ludzie charyzmatyczni, co pokazujesz nam właśnie w tym momencie. Charyzma jest ważna w naszym życiu?
Tak, bo ona napędza jakby nasz, nasze życie, nasz sposób życia. A tutaj przedstawiłam Jana Pawła drugiego. To są obrazy sprzed trzech lat. Długo do tego się przygotowywałam. To nie można było tak narysować od. Tak po prostu wziąć zdjęcie i narysować portret Jana Pawła drugiego. Długo myślałam, w jaki sposób go narysować i co miałby do przekazania mi i innym ludziom, którzy będą patrzeć na ten portret. Chciałam pokazać przede wszystkim człowieka, mężczyznę, człowieka, a dopiero później kapłana świętego, kiedy jeszcze nie był świętym wtedy. Wybrałam takie e, zdjęcia e, z jego już takiego schyłku życia, ponieważ ta twarz była niesamowicie ciekawa. Strasznie dużo emocji na tej twarzy się maluje. I chciałam to wszystko wydobyć na zewnątrz. Jeszcze bardzo mi na tym zależało i wydaje mi się, że to mi się udało.
Rysowałam to pod takim kątem, żeby odbiorca, i sama miałam takie odczucie, jak narysowałam, jak rysowałam te portrety, jak później przyglądałam się każdemu z nich, żeby odbiorca, patrząc na portret Jana Pawła drugiego, na mój portret, zastanowił się nad sobą, nad własnym życiem i nad tym, co on mi chce powiedzieć. I niektóre portrety tak y, patrzą na człowieka. Ten wzrok jest taki z jednej strony łagodny, spokojny, ale z drugiej strony jest taki bardzo mocny i głęboko penetrujący wnętrze nasze. Przynajmniej ja takie miałam odczucie. A jeszcze za mną jest tutaj portret świętej Rity. To jest taki um, jeden z ostatnich moich portretów. Taki troszeczkę zwrot, zwrot ku świętości, bo ja wiem, to jest wszystko takie wywołane jakby moją osobistą potrzebą. Jakimś takim, taką pomocą czyjąś z zewnątrz, takim palcem Bożym może. Yy. Święta Rita ma piękną twarz, nie? No właśnie.